Mm, łódka. Może coś tu jest. Oczywiście. Naboje i ibuprofen. Elegancko. Super. Miałem sto dziewiętnaście. Nic więcej? Dobra, wszystko. Takie znalezisko to się ceni. Tutaj następne łódki. Też coś będzie na pewno. Mm, tu nie. Ale tu będzie coś. Nie ma? Bez jaj. sto dziewiętnaście. No. Ale tu będzie coś. Nie ma? Okej. No, odbudowuj się. Też jakieś promieniowanie? Czy nie? No coś tu jest jakieś. Dobra. Dobra, uciekamy stąd. Wow! Nie wiem, kto to tam jest. Dobra, weź ten jadulin. Kurde, jakie to radioaktywność jest mocno. Ja pierdolę. Czemu tak mało amunicji tam było? Przecież ja przeładowuję zawsze. Okej. Kurwa, wstał.
Co jest kurwa z tą radiacją tu? Co ja tutaj kurwa wziąłem? Że mi tutaj tak dobija to. Nic tu radioaktywnego nie ma. Podlecz się. Dobra, pad. Pad. Trzech. Jeszcze jakiś, czy nie? Dobra, trzeba ich zlutować. Ja tutaj nie cofam broni, jak idę między nich tutaj. No w sumie dobrze by to było mieć yy, tą bazę jakąś. Bez wątpienia. W tym miejscu. Mały rabat na ten stół warsztatowy jest. trzy tysiące tylko mniej. Cena bazowa dwadzieścia pięć tysięcy, a on mi chce za dwadzieścia dwa sprzedać.
Słucham.
A czemu ty tu siedzisz? Paczka nie. Paczkę to sobie wiesz. Możesz sobie nieść. Ja nie kurier. O ten karabin ci chodziło? Hmm, dokładnie ten, nieźle. Tak szczerze trochę liczyłem, że, że znikniesz w tych podziemiach bez śladu, ale już skoro jednak wróciłeś, gadaj czego chcesz. Od oka. Chcę z nim tylko porozmawiać, człowiek taki jak on na pewno zanadrzył mnóstwo historii, ogromny zasób wiedzy, która ułatwi nam mm, zrozumienie całego gronojadu. Nic nie kombinuje, zaręczam. Okej. Może tutaj są precyzyjne. Ale by były jaja, jakbym precyzyjne znalazł. Kusi mnie tutaj iść jeszcze.
Wpadnij, jeśli cię najdzie ochota. Skadowsk nigdzie się nie wybiera.
Strasznie kusi. Idziemy sprawdzić tą, tą lokalizację.
To jest silniejsze ode mnie. Hmm. Się pojawi gdzieś tu. Aha, gdzieś koło sceny. Dobrze mówię? No, tutaj gdzieś przy domkach. Dobra, już widzę. No, gdzieś tu. Okej. Kurwa. Ja pierdolę. Wpadła chimera. Już, już wpadła. Dobra. Odruch. Po prostu palec mi pyknął. Może z dystansu go tutaj pyknę. Nie wiem, czy z tej strony. Kurde, mało mam, no. Czy da się go tutaj stąd? Nie widać go stąd. Może stąd. Go wypatrzę gdzieś. Tu chyba ciężko. Jedzenie. Tu, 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 tu. Ale tutaj spokojnie można by go już go wyhaczyć stąd. Coś tu chodziło, skoro tutaj anomalia się uaktywniła, to był jakiś mutant. Nie widać go. Przełaź przez ten płot. Ja pierdzielę. Taki pilnowator tego miejsca chyba.
No i teraz się pewnie nie zrespił, co? Agresywny. O, jest, widzę.
Пиздец, меняю магазин!
Trochę dostał.
Так, собрались!
No, gdzie jesteś? No, dawaj, dawaj, dawaj. Był, ale się zmył. Niedobrze. O, jest. Idzie.
Быть наготове!
Nie chodźcie tu. Zabił go? No. Nic mu nie zrobił. Dobra, mamy go. Koncert na niego zagrałem po prostu. No. Nie jest to jakieś oko niby olbrzyma, tak? Okej. Można spokojnie lutować. Skrytkę. Ale by było super, jakby to były yy, narzędzia precyzyjne. Ja pierdzielę po prostu. To było genialne wręcz. Teraz trzeba to znaleźć. Pewnie na dachu, co? Jest tu kibel jakiś. Tu nie ma, więc musi być tu pewnie jakiś dach. Albo jakieś krzaki. O nie. Tu nic nie ma. No no co jest? Serio? Nie ma skrytki tutaj?